Siemaneczko drodzy widzowie, w odcinku drugim w świątyni żywiołów i dzisiaj zajmiemy się żywiołami. Zobaczymy, ile mi to wszystko zajmie. Jeden villager sprzedawał diamentowy miecz, a drugi go enchantował. Zenchantowałem sobie też za pierwszy level skórzaną tunikę na ochronę jeden. Parę, e, trochę jedzenia kupiłem, dobrze więc... Oj, a ty jak się tu z tym dostałeś? Ale tu głośno. Właśnie ten enchant podnowa. Kurde. Dobrze, e, nie gaś ognia. Dobrze, postaram się. Raz, dwa, trzy. Yy, I jest guzik. Raz, dwa. Hmm. Bij ogień. Świetnie. Mhm. Ale nie było. A, przepraszam, że mi tutaj niestety zgasiłem. Yy, jak to tu powinno być? Chyba tak. Dobrze. Oj, gdy nie przejdę. Żeby się nie spalić, to mam brodawki. Super. Jeszcze przydałoby się szkło. Czy ja tu gdzieś mam może szkło? Tu nie. Tu nie. O, tu jest jeszcze skrzynka. Mam dwie butelki. Dobrze. Więc niestety dwie butelki będą musiały mi w zupełności wystarczyć. A szybko miksturki. Odporność na ogień. No i płyniemy. I gdzie to, gdzie to mnie zaprowadzi? Do góry. Oj, chyba villager mój w ogniu zginął. Tutaj możesz schować itemsy. Dobrze, więc schowam. Schowam wszystko. Dobrze, jak coś mam jeszcze takie rzeczy. O, tu jest dźwignia. Pierwsze co to dźwignię. Tam mam skrzynkę. Więc płynę sobie do tej skrzynki. Bum. Au. Tak zapomniałem, że lawa nie ma takiego upadku jak woda.
Dobra. Ile mam jeszcze? Jeszcze mam trochę czasu. Dobrze, mam dwie dźwignie, jeszcze jedną potkę. Więc tak to już sobie spalę. Trochę mnie tutaj przylagowało. Może łyk, łyknę sobie to szybko. I skok. Drugi skok. Jestem o wiele bliżej. I bum, jest. Więc tutaj skoczmy. D, nie. No dobra, trafiłem. Nic tutaj nie ma. Dobra, nic. O, minecarty. Wezmę jeden. Karta. Dobrze. Więc test numer jeden został... Przeszedłem? Tak. Test numer jeden został zrobiony. Więc wezmę sobie znowu mojego seta. Mój miecz i inne rzeczy. Ubierę się. Znaczy ubiorę. I sobie poukładam wszystko tak, jak ja lubię. No więc czym by się teraz zająć? Więc teraz się zajmę wodą. Po kolei. Mam nadzieję, że woda nie będzie długa. Najpierw skrzynki. O, jest skrzynka, bym ominął. Emeraldy to punkty, a punkty są mi potrzebne. O, tutaj. Hmm. Nie powinna mi się tutaj pojawić blokada. Aha, pewnie coś niedopracowane. Dobrze, więc zobaczmy, o co chodzi. Woda. No więc woda leci stamtąd. I ma chyba dolecieć tutaj. Więc dobrze, więc... Teraz wiem, dlaczego to powinno być robione w dwójkę. Ustawimy sobie wszystkie tak. Jak teraz? Aha. Więc to.
Dobrze, i teraz niech woda pójdzie. Tak, teraz się uda. Jest, udało mi się. Tak, nie? Oj, ale mi teraz przylagowało. Jeszcze bym nie spadł. Dobra. Nie, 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 nie. Uff. To mi się udało. Yy, woda i wskazówka. Do góry. Dobra. O. Spoko. Dobra, już te skrzynki nawet już mnie tak nie interesują, jak wcześniej. Robimy sobie jeszcze trochę. Dobra. Mhm. No, dobra, jest w porządku. Co my tu mamy? Odłóżmy sobie te itemy. Kolejny wagonik. Minecart. Aha, nie mogę zjeść. <clears throat> Jeżeli będziecie mieli jakiś pomysł, że nagrał jakiś escape i wy wymyślicie jaki, to z chęcią go nagram. Więc waszym zadaniem pod tym odcinkiem macie mi napisać, jaki escape miałbym dla was nagrać. Jest tutaj jakaś skrzynka, coś takiego. Dobra, dajmy, że nie ma. Otworzyło mi się przejście. Świetnie. Trzy szmaragdy. Grzyby. O, jaki słodki. Dobrze, więc yy, dostałem grzyby. Trochę dziwnie ten dirt u góry. Dajmy tak. Nie wiem, może to jest jakaś wskazówka. Drodzy widzowie, już wszystko zostało naprawione. I e, kiedy się okazało, że e, myślałem, że nagrywam, okej, tak naprawdę nie nagrywałem.
Yy, oddaj resztkę kostki mącznej i grzyby. Yy, za tym bedrockiem możesz zniszczyć wszystko, co widzisz oprócz, bed, oprócz bedrocka, skrzyń i glowstone'a. Nie możesz niszczyć również płotu. Co my tu mamy? No to to weźmy. Wskazówka. Trzeba się jakoś przekopać przez obsydian. No i dobrze, więc no, więc przekopmy wszystko. Będzie pewnie nam drewno potrzebne, no bo żelazny kit. Tak, jest nam potrzebny. O, jest już jeden diament. Kolejna skrzynka. Węgiel. Jeszcze gdyby znaleźć takie żelazko, fajnie. Drodzy widzowie, nie chcę was tutaj nudzić, jak będę to wszystko przekopywał. Nie wiedziałem, że tyle tutaj będzie takiej roboty długiej, czyli kopanie i takie tam. No to jak skończę, to do was wrócę. No więc drodzy widzowie, już znalazłem żelazo i teraz zacznę wykopywać diamenty. Diament numer jeden. Oj. Dobra, zjem tylko tyle. Diament numer dwa. Aha, próbowałem kopać kamiennym. Diament numer dwa. Ym. I tutaj będzie na nas czekać diament numer trzy. Bum. Trochę zajęło mi przekopanie. trzy, cztery minuty. Ale nie chciałem was nudzić, jak będę kopał to i kopał. No i teraz najfajniejsze, co jest w Minecrafcie. Kopanie obsydianu. Tak. Nie ma nic fajniejszego niż przekopać sobie trochę obsydianu. Dalej możesz niszczyć już tylko glinę. Fajna rzecz. Tylko glina. Ym, oddaj wszystko, co zostałeś w poprzednim wyzwaniu. Dobrze. No, jeszcze to. Dobra, nic więcej od nich dostałem, tylko zrobiłem. Łopaty, kilofy, dirt. Kurde, musieli napisać. No więc dobrze, bierzemy jednego minecarta. No i jedziemy.
Poprawić giętą jabłuszkę. Oj. No i dobrze, jest trzecia. Wow, ale zaczęło mi się wolno renderować. Nie, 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 nie. Dobrze. Co się tutaj zrobiło? O, powstał taki nowy ślaczek. Co my tutaj mamy? Gratulacje, złożyłeś, yy, złożyłeś rytuał żywiołów. Tym samym uratowałeś swój lud. Jest. Punktacja. Podlicz yy, zdobyte punkty. Idź budować domki z dirtu. Od zera do trzydziestu czterech. Ja tam mam trzydzieści, no to mam czterdzieści siedem. Nie jest źle, ale mogło być lepiej. Pro i wyżej siedemdziesiąt sześć. Dzięki za przejście Escape'a. Dzięki za przejście Escape'a. No to widzicie, cieszysz się. Gratulacje, ukończyłeś Temple of the Elements. Nad mapą jest dużo na... napracowałem, doceń to. Mapa stworzona, dobra, więc to wiecie. Nad mapą się to też. Jeżeli chcesz być na bieżąco z nowymi mapkami, subnij mnie. Kanał na YouTube youtube kropka com demichał trzy dwa jeden zero. Zapraszam do pobrania i wgrywania i nagrywania innych moich mapek. No i to wszystko jeszcze tutaj y, policzyłeś punkty, przyciągnij i podejść do szyby. O, ale fajnie. Dobrze, więc sobie to tak na tle skończę. Więc moi drodzy kochani, to było na tyle z tego escape'a y, ze świątyni żywiołów Temple of the Elements. I do zobaczenia w waszych propozycjach. Wymyślcie jakiś dobry escape, który mógłbym nagrać od jednej do dwóch osób, trzech i więcej. Nagram z kolegą, napiszcie, czy mam nagrać z kimś, czy sam. Więc cześć.